Zawsze, ilekroć sięgamy do modlitwy, wpatrujemy się w jakąś daleką przestrzeń, w której prześwituje łaska Boga. Ta modlitwa jest przepełniona nadzieją. Bóg przychodzi mi z pomocą. Wierzę, że On mi dopomoże. Modlitwa jest tym ogromnym darem, dzięki któremu człowiek nawiązuje kontakt z Bogiem. Jak mówi nam pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, Abraham miał świadomość, że otrzymał od Boga tę niezwykłą łaskę rozmowy z Nim. Wielokrotnie Abraham błagał Pana Boga, aby On ulitował się nad jego życiem, nad życiem innych. I otrzymujemy przykład niezwykle wytrwałej modlitwy. Właśnie modlitwy, która pewno miała na uwadze te prześwity nadprzyrodzone, płynące od Boga, że jednak Bóg jest miłosierny i dopomoże. Pan Bóg wyraził swój gniew na Sodomę i Gomorę. Chciał ukarać te dwa miasta, a Abraham sięga do modlitwy. W Sodomie i Gomorze był jego krewny Lot. Pewno żal mu było tego krewnego. I Abraham prosi Pana Boga. Jaka niezwykła jest jego modlitwa, gdy mówi: Panie Boże, a może tam jest czterdziestu sprawiedliwych. Zniszczysz te miasta? I Bóg mówi: nie zniszczę. A gdyby znalazło się trzydziestu? I Bóg mówi: nie zniszczę.
I Abraham, pełen pokory, mówi: niech się Pan Bóg nie gniewa na mnie. Ale gdyby tam było dwudziestu, nie zniszczę ze względu na tych dwudziestu. A gdyby było dziesięciu? Podziwiamy Abrahama, jak on w sposób taki nadprzyrodzony targuje się z Panem Bogiem w tej swojej modlitwie. Okazało się, że to lekarstwo modlitwy, które mogło uleczyć Sodomę i Gomorę, niestety nie miało podatnego terenu, bo nawet dziesięciu tam sprawiedliwych nie było. I doszło do zniszczenia Sodomy i Gomory. Również Ewangelia Święta mówi nam o modlitwie. Jezus daje przykład modlitwy. Uczniowie przypatrują się Mu i tak bardzo pragną, żeby również oni mogli się modlić. I Jezus mówi do nich, żeby modlili się: Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Ale jednocześnie Jezus daje im taką piękną wskazówkę. Powiadam wam, proście, a będzie wam dane. To jest zapewnienie, które płynie od Jezusa. Niekiedy ktoś mówi, nie wiem, czy ja się dobrze modlę. Proszę, ale nie otrzymuję. Nieraz człowiek zastanawia się, a może ten dar, o który proszę, nie jest mi potrzebny. Może coś innego przydałoby mi się w moim życiu, żeby iść właściwą drogą. Jezus daje bardzo konkretną wskazówkę. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. W benedyktyńskiej duchowości sięga się do tych słów Jezusa, pokazując cztery etapy modlitwy.
Kiedy pragnę poznać Jezusa Chrystusa, biorę do ręki lekturę Ewangelii. Szukam, poznaję, zastanawiam się nad życiem Jezusa. Niekiedy człowiek szuka, sięgając do takiej czy innej lektury. I napełniony człowiek tą lekturą doznaje kolejnego etapu modlitwy. Znalazł. Znalazł pewne prawdy. I to jest medytacja. To już nie jest tylko czytanie duchowne. Człowiek poszedł wyżej. Sięga do medytacji. Mówi Jezus, kołaczcie. Co chciał przez to Jezus powiedzieć? Módl się. Pod wpływem tej przeczytanej lektury i medytacji proś Pana Boga, mów konkretnie. Boże, skoro pouczyłeś mnie tą prawdą, to bardzo Cię proszę, żeby ta prawda mocno wniknęła w moje życie i nadała kierunek mojej codzienności. Kołaczcie. Czasem to kołatanie na klęczkach jakżeż jest intensywne, gdy człowiek błaga Boga o uzdrowienie sytuacji, o uzdrowienie swojego życia, a niekiedy uzdrowienie ciała, które jest zmaltretowane przez chorobę nowotworową. Mówi Jezus, kołaczcie, a otworzą wam. Co jest czwartym etapem na modlitwie? To już jest kontemplacja. To już jest szczególne zjednoczenie z Bogiem, które nie jest wynikiem wysiłku człowieka, ale szczególnej łaski, która jest dana po tych ogromnych wysiłkach, które były w czasie czytania duchownego, w czasie medytacji i w czasie kołatania, w czasie modlitwy. Bóg wprowadza człowieka w kontemplację i człowiek wtedy rzeczywiście jednoczy się niezwykle z Bogiem. Piękne jest lekarstwo modlitwy. Trzeba odkryć moc tego lekarstwa, a wtedy człowiek zrozumie, że Bóg go nie zostawił. Bóg troszczy się o niego i nadaje życiu poprzez swoją łaskę Temu człowiekowi, który ciągle potrzebuje pomocy boskiej.